No i witam wszystkich bardzo serdecznie, inauguracyjny odcinek, gdzie ładujemy dwanaście tysięcy pointsów u widza. No i dzisiaj, moi drodzy, zmierzamy do tego oto składu, żeby ulepszyć... O kurczę, to będzie ciężka misja, co tu robi Stam, Van Dijk, Ousmane Dembele, Doumbia, matko jedyna, ten skład jest chory i jeszcze ten skład będziemy ulepszać standardowo, widzowie. Aby wziąć udział w odcinku, są aktualnie dwie opcje. Pierwsza z nich to top traf miesiąca, który dacie mi po prostu na live'iku. I jeżeli u was będzie ta najlepsza karta, to do was oczywiście wbijam. Cały miesiąc to trwa do końca października aktualnie. No i tutaj widzimy, moi drodzy, Ousmane Dembele. E, wartość podczas trafienia tego Osmana było, słuchajcie, dwa przecinek dwa miliona coinsów. Więc naprawdę tutaj Karol zdominował, a jesteśmy u Karola, e, który właśnie na co dzień mieszka, zamieszkuje tutaj Mielec. Także pozdrawiamy Mielec, pozdrawiamy Karola. No i dzisiaj jeszcze będziemy starali się ulepszyć ten skład, ale to absolutnie nie będzie e, łatwa, łatwe zadanie. No i teraz tak, mamy na pewno sklepik i mamy dwanaście tysięcy pointsów do wydania. Jeżeli chodzi o drugą opcję, jaką możecie, słuchajcie, e, jak, w jaki sposób możecie wziąć udział w odcinku, to na live'iku, na Kiku są punkty za oglądanie streama. Także jeżeli ktoś ma w tym czasie odpalonego kompa, czy tam na telefonie sobie coś robi, odpalacie nawet sobie w tle streamka i oglądacie jednocześnie i sobie zbieracie punkty. Potem wymieniacie to na tikety i tam spośród właśnie wszystkich będziemy tutaj wyłaniać kolejnego uczestnika tego turnieju. A poza tym jeszcze oczywiście sobota, sobota, jedenastego października, jedenaste urodziny kanału, a to oznacza, że tam też będzie kilka opcji do wzięcia udziału właśnie w tego typu atrakcjach i zabawach. Także moi drodzy, paczki niesamowite. Będziemy chcieli troszkę na pewno tych wymiennych pootwierać. I tu widzę sześć razy osiemdziesiąt jeden plus i od razu za to się zabierzemy, bo jednak jak coś fajnego, drogiego, wymiennego się trafi, to na pewno będzie boom. Mamy N K, mamy Norwegię, mamy La Ligę, ale wiemy jedno, tutaj nie będzie walkoutu. Tutaj będzie niestety Sorloth na poziomie osiemdziesiąt cztery overall, overall, więc tutaj początek nie najlepszy, ale bierzemy cho- o, chociaż, chociaż, proszę bardzo, dwadzieścia tysięcy Camavinga, tutaj jakieś quicksele, nie quicksele i już zbliżamy się do dwudziestu pięciu tysięcy z wymiennych kart, więc jednak nie było najgorzej. I przechodzimy do drugiej paki. Myślę, że od razu takie dwie paczuszki na start tutaj wjadą, ale druga paczucha to S P i Holandia. Barclays W S L, kompletnie nie mam w głowie, co to może być. E, raczej chyba bez historii też, chyba że w środku znowu jakiś zaskakujący Frimpong nam by tutaj wleciał. Dobra, moi drodzy, kolejna paka to za dziewięćdziesiąt tysięcy. Tutaj, słuchajcie, mamy dwadzieścia razy osiemdziesiąt jeden plus. No i wydaje mi się, że tutaj, no jest tutaj potencjał na coś więcej, bo co nie otwieram taką pakę, to jakiś walkout się tam znajduje. Już wiemy, jedno będzie walkout. Pozycja N K Francja. Ale to chyba Katoto, więc teraz liczymy na ten podwójny walkout, chociaż ta flaga nie powiewała na tyle, aby tutaj chyba był ten podwójny walkoucik. Katoto to jest overall, słuchajcie, na poziomie osiemdziesiąt osiem. Co do overalli, warto trzymać karty niewymienne, którymi na co dzień się nie gra, z uwagi na to, że yy, środa zawsze... Uuu, jeszcze Omar Marmoush, jeszcze Inform, taka Toto, powiem wam, paczka sympatyczna. Ta paka jest jak najbardziej okej.
No i w niedzielę podobno też wychodzi ikona, słuchajcie, więc pierwsza ikona w gierce. My przechodzimy do drugiej paki, więc jak wychodzi, słuchajcie, i Hero, i ikona, to te wszystkie overale są mile widziane, bo na to wszystko się poprzepala. Tutaj N K Niemcy to będzie chyba pani Schiller, bo Bayern Monachium, ale podwójny walkout. A jeżeli jest podwójny walkout, to jest szansa na coś lepszego. I teraz pytanie co? Pytanie co? Wiem, jak rozpoznać, że, jaki to jest klub, ale zawsze nie patrzę tam z uwagi na to, żeby mieć niespodziankę. Tylko że Harry Kane, czy jest niespodzianką? No overallowo przyjemną, bo osiemdziesiąt dziewięć overall, czy do grania? Kurczę, temat rzeka, ale też jest Davies, ależ hat-trick Bayernu Monachium, a w oddali jeszcze widzę na końcu Goretzkę, czwartego piłkarza Bayernu i piąty Sané, były piłkarz Bayernu Monachium, tutaj Harry Kane okolice dwudziestu tysięcy, Davies chyba piętnaście, już koło dyszki. Okej, okej, dobra, patrzymy co tam dalej. Lukaku, Frimpong, a może w klubie jest wymienny Frimpong i to by była wspaniała wiadomość. Uwaga, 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 jest! Wymienny Frimpong, a więc kolejne W przed nami, trzydzieści pięć tysięcy. No i samych takich wymiennych kart to takie sto koła, to już myślę, że tutaj możemy powoli się dobijać do tych stu tysięcy. Dobra, wracamy do paczki wymiennej zatem, chociaż ta dobra dyspozycja w tych pakach niewymiennych, nie wiem, czy zagwarantuje nam coś spektakularnego. S P Italiano, Italiano, Calcio Femminile, nie, nie, nie. To jak to będzie A S Roma, to raczej paczka będzie do zapomnienia. Chociaż zobaczmy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć overall. Okej. Jedna paka za siedemdziesiąt tysięcy, jeszcze tak dla testu. Sprawdzimy, co się tutaj w niej znajduje. O, właśnie. Były pewne obawy, bo niby dwadzieścia pięć złotych rzadkich kart, natomiast tutaj walkoutu nie zobaczymy. Plusem jest to na pewno, że tutaj powinny być jakieś wypożyczenia w środku i może na FUT Champions jakiś potężny Cristiano Ronaldo czy coś. O, doku ciekawy. Teraz, moi drodzy, paczka wymienna za czterdzieści pięć tysięcy coinsów. Ja ogólnie jestem wielkim antyfanem tej paki, bo z poprzednich lat, jak jeszcze u siebie kiedyś ładowałem pointsy, no to to nie były przyjemne historie, te paczki za czterdzieści pięć tysięcy. Czasami otworzyło się dziesięć, bo z reguły było tak, że jej dodaje dziesięć tego typu paczek, no i, no i potem właśnie jest podobnie do tego, co tu. To teraz jeszcze paka za dwadzieścia pięć ka. Może ona przyniesie więcej szczęścia. Halo jej! Chociaż z drugiej strony, czy tutaj należy narzekać w obliczu tego, że już jest Jaap Stam, Ousmane Dembele na takim etapie gry? No właśnie, ale jest osiemdziesiąt pięć Fabian Ruiz. Jeszcze jedna próba tej paczki za czterdzieści pięć tysięcy. Jest w końcu wymienny walkout. L P i to jest pani. Kurczę, L P i Niemcy. <clears throat> I Bayern Monachium? To mam, powiem wam, spory dym, bo nie mam pojęcia, kto to może być. Jakaś ból? A, ból. No i dobrze, dobrze wiedział, dobrze wiedział. osiemdziesiąt sześć pani Ból wjeżdża na rejony i oprócz niej Czerki. Super karta. Jeszcze jedna paka za dwadzieścia pięć tysięcy.
I kierunek S P Holandia. Jak to jest jakaś pani z Holandii i P S G, to wiedz, że... Ojejku, jakie niskie overale w ogóle. Nie, nie, nie. Moi drodzy, w międzyczasie jeszcze ułożymy sobie drafcika za pońciki. No i co my tutaj mamy? Halo, halo, moi drodzy, możecie mieć F C dwadzieścia sześć dwieście złotych taniej. Co trzeba zrobić? Wystarczy zarejestrować się z kodem Junajted, moi drodzy, na Superbecie i postawić swój pierwszy zakład za minimum pięćdziesiąt złotych. W takim przypadku do trzech dni roboczych dostaniecie właśnie voucher na dwieście złotych na F C dwadzieścia sześć do Media Expert lub Euro R T V A G D. Także zamiast ta gierka ma kosztować trzysta czterdzieści złotych, będzie kosztowała jakieś sto czterdzieści złotych. Także myślę, że fajny deal, tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu. Dobra, moi drodzy, wybieramy formację cztery trzy trzy, szybko układamy jeszcze drafcika dla Karola i będzie ciekawie, bo to będzie draft ze Zlatanem Ibrahimoviciem. Ulala! A do tego jeszcze Vinicius Junior na lewej flance będzie wspomagał Szweda na P S-ie. Na P S-ie póki co Saka, myślę, że też not bad. Patrzymy co w środku pola, czy będą tu jakieś perełki. No na razie tej perełki tutaj w pierwszym wyborze na środku pola nie było, w drugim jest Jude Bellingham, a to oznacza, że tu już naprawdę będzie łatwo jakiś zielony link pomiędzy Vinim a właśnie Bellinghamem. Dobra, jedziemy dalej. Elo, tutaj jakiś Ferland Mendy może i proszę bardzo, też jest Hernandez, ale bierzemy Mendiego. Niech tu będzie ten Real Madryt, bo tutaj już mamy zgranie z hiszpańskiej ligi i tak naprawdę załatwione, więc nie będziemy za bardzo kombinować. Tego Nacho trochę wziąłem z przyzwyczajenia. Cały czas w głowie była myśl i jest Van Dijk. Chociaż troszkę ludzie na niego narzekają, ale weźmiemy Van Dijk'a. Weźmiemy, bo może tu będzie Frimpong. Wtedy też trochę będzie Premier League, ale na razie bez historii. Ten Veltman bardziej pod zgranko, a na bramce? Uuu, proszę bardzo, Alisson. No więc taka hybryda, słuchajcie, La Liga, Premier League ze Zlatanem Ibrahimoviciem. Jeszcze wydaje mi się, że fajnym takim kreatorem do środka pola e, mógłby być tutaj jakiś Iniesta z nowych ikon, które się nam tutaj pojawiły i byłaby w ogóle piękna historia. A tak, no to pomalutku, pomalutku patrzymy, co tu mamy. Jest Carlos Alberto, który może grać i na S O, i na P O, więc tutaj decyzję Karol będzie mógł sobie potem podjąć samemu. Ale jeżeli trafimy tutaj właśnie S O P O, to jeszcze jest właśnie opcja, żeby go gdziekolwiek tam przesunąć i będzie bajka. Ale nadal nie mamy tego środkowego pomocnika. No i chyba na razie, bo Bellingham ma S P, wiecie, więc wezmę Dybalę i zrobimy małe przesunięcie. I teraz tu pójdzie, o, zobaczcie, Bellingham, tak jak w poprzednich to Fifach, zielony link między Mendim, Bellinghamem i Viniciusem. Trochę tęsknię Eee, o kurczę, tutaj ciężko, ale ten Ildis może być ciekawy. Mm, trochę tęsknię za tymi, za tym starym systemem zgrania, kiedy były to te linki piękne. Jest potężny Cristiano Ronaldo. Powiem wam, że Ronaldo grałem złotym i naprawdę ta jego sylwetka, poruszanie się sprawia, że on jest O P. I nie mogę wręcz doczekać się tutaj próby jeszcze trafienia Cristiano Ronaldo, ale już w tej wersji eventowej. No ale też cena mówi sama za siebie, że on jest koksem, ale koksem też jest Bobby Charlton. No i będzie troszkę dymu, bo Paulo Dybala musi pójść na ławkę, chyba że Dybalę damy obok i po prostu Joga Bonito. I po prostu będzie Joga Bonito, słuchajcie. Tutaj byśmy dali po prostu Florentino. E, za Dybalę Bobby Charlton. Nie no, ten skład wygląda. Troszkę tam jeszcze dymy z tym S O, ale to zawsze na tego P O kogoś tam można wcisnąć i będzie magia. Dobra. Myślę, że składzik jak najbardziej gicio. Carlos Alberto, Bobby Charlton, Ibrahimowicz, Vinicius, Bellingham, Mendy, Alisson, Van Dijk, Saka. Karol, powodzenia. Jest tu paczka, słuchajcie, która zawiera jeszcze tysiąc pięćset expa, więc damy expa tutaj na konto jeszcze do Karola. Niech ma tysiąc pięćset expa, szybciej wbije ten czterdziesty level sobie z karneciku. Mamy tutaj La Ligę i Betis. Wydaje mi się, że to może być Isco. Niskie tempo. Jest, jest szansa na niego. I tak jest. Isco osiemdziesiąt cztery overall. Do tego te tysiąc pięćset expa. Jak to w ogóle wygląda? Ok, jeszcze jakaś paczka, złote wsparcie. Do tego wielki Luka Modric, Joan Garcia. Jedna paczka za czterdzieści pięć, jedna paczka za dwadzieścia pięć. I wtedy przejdziemy do tej paki jeszcze za dziewięćdziesiąt tysięcy. Tutaj Węgry, Liverpool. No i teraz, jeżeli nie wiemy pozycji, no to może być Kerkez albo Szoboszlai, tym razem Szoboszlai. Chociaż w tej odsłonie to chyba bardziej cieszymy się właśnie z tego Kerkeza, jak tam na elo sobie wyleci. dwadzieścia pięć ka, kolejna paczunia. Mamy P P. I to będzie La Liga? A, Kubo, Real Sociedad. No nic, widzowie, no co tu dużo mówić, trzeba przejść po prostu do tej paczki yy, zdecydowanie najlepszej. I mowa tu o paczce za dziewięćdziesiąt tysięcy. No i teraz, moi drodzy, ostatnia paczka za dziewięćdziesiąt tysięcy. Ostatnia nadzieja na jakiekolwiek oddanie. Jest walkout. Jakiś koks, jakiś koks, to będzie chyba Saliba! A więc będzie spektakularne zakończenie. Nie, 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 Konate, o kurde. O kurde, ale i tak jest git, ale nie tak git, jak mogłoby być git. <laughs> Okej, Konate, Konate. No, szkoda, że to nie konto P L K Damiana. Myślę, że u Damiana byśmy mogli zrobić takie wzmocnienia. Także Damian, zapraszamy Z, ze wszystkimi imprezkami na Playce. Możesz nam tutaj dać, to chętnie ci otworzymy. No dobra, Konate jako kolejny. To jeszcze, moi drodzy, paczuszka za czterdzieści pięć tysięcy, a w niej P O. No nie, to jakiś Carpenter. Jakiś, i właściwie jakaś, bo to Chelsea Londyn. Panie Carpenter, z czego co kojarzę, to raczej over osiem cztery. Tak, tak, tak. No i w środku tej paczki mamy Nic nadzwyczaj dobrego. Także moi drodzy, po sprzedaży zawodników, po tych transferach, myślę, że Leao out i Kvaratskhelia in. Taki powinien być tutaj najbliższy plan. No a potem zobaczymy, co pokażą Rivalsy, FUT Championsy. No i będzie piękna historia. I zapraszamy. Cały październik nadal akcja trwa, moi drodzy. Top traf miesiąca bierze udział w takim odcinku, gdzie ładuję wam dwanaście k pointsów. No i do tego oglądanie streamka, zbieracie punkciki też na to. No i też w sobotę będzie też taka opcja zgarnięcia.